Witam wszystkich już na drugim odcinku na moim kanale. Dziś Wam pokażę, jak przenieść pamięć z jednej partycji na drugą partycję. Na początek musimy pobrać aplikację właśnie o takiej nazwie. Link do niej zamieszczam w opisie, więc pobieramy. Zapisujemy sobie na dysku i otwieramy plik. Klikamy tak. Następnie dalej. Znowu dalej. Tutaj się nie zgadzamy. I teraz rozpoczyna się pobieranie pozostałej części aplikacji. Przeglądarkę można już zamknąć. I teraz klikamy zakończ. Klikamy English, niestety nie ma polskiego. I do tego, co my chcemy zrobić w dzisiejszym odcinku, wystarczy tylko to pierwsze, ale jeżeli ktoś chce, może jeszcze sobie zainstalować tą drugą wersję. Wybieramy lokalizację instalacji aplikacji. Następnie klikamy Next i czekamy, aż zainstaluje się aplikacja. Jak już widać, pojawiła się nam ikona. Klikamy Finish i otwiera nam się aplikacja. Ale przedtem jeszcze podziękowania, to od razu można zamknąć. I teraz tak, żeby przenieść pamięć, najpierw należy zaznaczyć dysk, do którego chcemy przenieść pamięć. Następnie prawy przycisk myszy, Extend, zaznaczamy, z której partycji chcemy zabrać tą pamięć. W moim przypadku to będzie dysk E. I zaznaczamy, ile pamięci chcemy przenieść. Następnie OK. I tutaj na dole, na samym rogu klikamy guzik. Następnie Yes. I czekamy, aż przeniesie pamięć. Gdy już się proces zakończy, klikamy OK. I tak naprawdę to już by było na tyle. Jeszcze mogę pokazać, że faktycznie mam na jednej partycji więcej miejsca niż na drugiej teraz. I jak widać, tu mamy prawie 70 giga, wcześniej było około 63, a tutaj mam teraz niecałe 50 giga. Dziękuję za uwagę, to już jest tyle i zapraszam do kolejnych moich odcinków.